Dzisiaj rozmawiamy z Gerwazym Longerem, prezesem Związku Polaków w Rumunii. Panie prezesie, ile mamy Polaków w Rumunii? Kim są, kiedy tu przybyli?
Polacy w Rumunii żyją od bardzo dawnych czasów. Mówi się tak, że pierwsi Polacy to przyjechali z Bochni, z Wieliczki, założyli kopalnię soli tutaj w Kaczyce. Właśnie my jesteśmy akurat w Nowym Sołońcu i gmina jest Kaczyka. Żyje tutaj ponad sześć tysięcy Polaków w Rumunii, z tego ponad pięć tysięcy tutaj na, na Bukowinie. Ta wioska, która jesteśmy, Nowy Sołoniec, założona była tysiąc osiemset trzydziesty czwarty rok i rok po roku później następne wioski, które są Plesza, Pojana Mikuli. One były założone przez górali, górale tak zwane czadeccy teraz, dlatego że nasi przodkowie wyjechali z okolicy Czadca, teraz po stronie słowackiej, po stronie czeskiej, Zaolzie, całe, wszystkie te tereny. Także my jesteśmy inna grupa jak ci, którzy przyjechali tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty pierwszy rok do Kaczyki. Zorganizowani jesteśmy przy Związku Polaków w Rumunii. Jest jedyna organizacja w kraju, tutaj w Rumunii. Nie ma więcej. Wszyscy zrzeszeni jesteśmy pod jednym dachem. Działamy w różnych dziedzinach, od e, dzieci, młodych, e, od se-, do seniorów, różne programy nauczenia językowe. Dajmy na to, my jako Związek Polaków w Rumunii bardzo dużo trzymamy, żeby było nauczenie języka polskiego. E, zaczynamy od przedszkoli, dlatego że nasze dzieci tutaj w tych trzech wioskach u-, e, na-, rodzą się i uczą się najpierw języka taką gwarą góralską, a później dopiero do przedszkoli jak idą, to uczą się języka <clears throat> rumuńskiego. I dlatego wnieśliśmy jako program edukacyjny do przedszkoli dwa razy dwie godziny w tygodniu. Dzieci uczą się języka polskiego literackiego.
Już w przedszkolu.
Ju-, już w przedszkolu, tak. Oni no tam różne programy, bajki oglądają, czy, czy coś tam sobie rysują, rozmawiają po polsku. Też mamy przy domach polskich zespoły, które przychodzą, dzieci uczą się śpiewu, tańcu, różnych obyczai. To są szkółki takie sobotnio, niedzielne i to się odprawia przy domach polskich naszych tutaj na, na Bukowinie.
Których macie siedem.
Siedem domów polskich mamy, tak?
I w nich są tak zwane szkoły sobotnie-niedzielne, w których, w których dzieci po ukończeniu przedszkola
I
uczą się języka polskiego w weekendy?
No, oni się uczą śpiewu, tańca, no, żeby utrzymać tą kulturę, tradycję naszą polską.
Mhm.
Powtarzam, w szkole oni się uczą języka polskiego, ale poprzez nauczenie mhm. śpiewu piosenki polskiej to rzeczywiście jest tak jak nauczenie języka polskiego, nie?
Mhm. Ale to znaczy, że w szkole podstawowej i liceum też mają do, jako dodatkowy język polski?
Tak, w szkołach e, mamy język polski od jeden do ośmiu klas. E, Co tydzień mamy trzy godziny w tygodniu nauczenie języka polskiego i historii trochę naszej takiej polskiej tutaj mniejszości w Rumunii. Mniej więcej tak to wygląda. Od niedawna też mamy, można powiedzieć, taki klub seniora, gdzie chcemy, żeby nasi seniorzy też przychodzili do domów polskich, żeby się dobrze czuli tutaj, żeby socjalizacja była, żebyśmy organizowali jakieś wycieczki dla nich, spotkania, dlatego że bardzo dużo naszych młodych ludzi, dzieci wyjeżdża za granicę do pracy, a oni zostawiają się sami w domu, żeby nie, nie siedzieli przed telewizorami, żeby ich wyciągnąć trochę, to yy, organizujemy im takie spotkania sobotnie albo w niedzielę po kościele, po mszy świętej yy, tutaj w Domie Polskim. Myślę, że to jest bardzo dobre, dlatego że tak jak mówiłem, oni są samotni w domu, a tutaj w Domie Polskim mogą sobie trochę posiedzieć, pośpiewać też.
Mhm.
Socjalizacja może być i, i w tym kierunku chcemy zadziałać trochę więcej. Oczywiście pandemia nas wstrzymała, ostatnie dwa lata nie mogliśmy się spotykać. Myślimy, że teraz może nadrobimy to, co straciliśmy po prostu dwa lata.
Mhm. Jeszcze jedno, bo domy polskie, wspomniał Pan, są przy kościołach. Ile mamy y, polskich kościołów, które są msze po polsku co niedziela organizowane?
Tutaj mamy trzy kościoły w tych trzech wioskach polskich, gdzie jest msza w języku polskim. Jest miejscowość wioska Poiana Mikuli, gdzie jest ksiądz Romun, ale stara się odprawiać jak najwięcej w języku polskim. Tutaj mamy w Nowym Sołońcu księdza doktora Stanisława Kucharka, który odprawia i na Pleszy, i, i tutaj w, w Sołońcu.
Mhm. Jeśli chodzi o seniorów, jakie wasze plany? Bo w wielu gminach mm, przyjaznych seniorom powstają kluby seniora, ale też e, pojawiają się uniwersytety trzeciego wieku. Czy myśleliście kiedyś o takim pomyśle, aby wzorem, nie wiem, Londynu, gdzie jest y, Uniwersytet Trzeciego Wieku dla polonijnych seniorów, czy jest polski y, U T W we Lwowie, czy w Wilnie, czy w Wiedniu też kiedyś takie Uniwersytet Trzeciego Wieku w Nowym Sołońcu czy na Bukowinie stworzyć?
Tak, myśleliśmy. Już nasi seniorowie, dajmy na to z Bukaresztu, byli na takim spotkaniu. Byli w Polsce. Dokładnie ja nie wiem, gdzie to, gdzieś w Poznaniu, nie wiem czy nie, nie było, już nie pamiętam, ale wiem, że grupka seniorów z Bukaresztu pojechała i rzeczywiście no, to było przed pandemią. Oczywiście ta pandemia nas wstrzymała, ale mam nadzieję, że się to będzie rozkręcało dalej i, i będą zachęceni, żeby, żeby brać udział w tych spotkaniach.
Mhm. Czyli poza Bukowiną mamy jeszcze Polonię w Bukareszcie i gdzieś jeszcze, jeszcze w jakimś regionie Rumunii?
Tak, Polonia jest rozproszona po całej Rumunii. Jako organizacje, oddziały naszego związku to jest Bukareszt, Konstanca, Jasy i reszta Bukowina.
Mhm.
Ale po wszystkich miastach mamy, mamy gdzieś tam, dajmy na to w Timișoarze, czy w Klużu, czy Arad, czy Braszow.
Mhm.
Są to miasta duże, gdzie są nasi Polacy, tylko mhm. nie ma organizacji.
Mhm. Jesteśmy na Bukowinie. Wasze domy polskie prowadzą też działalność turystyczną. Czy zapraszacie Polaków, przyjeżdżają, z czego korzystają? Czy to są pobyty letnie, czy zimowe, czy macie narty? Czy zachęca pan rodaków, żeby odwiedzili Polaków na Bukowinie?
Moim programem w Związku Polaków w Rumunii było coś takiego, żeby, bo zawsze tutaj spotkałem, zawsze siedzieli z rękami wyciągniętymi, żeby ktoś coś pomagał. Ja jak przyszedłem, chciałem stworzyć coś takiego, żeby nie siedzieć z rękami, żeby pomagać, tylko żeby sami, żebyśmy sobie pomogli. Dlatego stworzyłem tę sieć domów polskich tutaj na Bukowinie, gdzie dajmy na to tutaj w Nowym Sołońcu jest re- restauracja, można sobie spokojnie przyjść, zapłacić, zjeść. Przyjeżdża turysta z Polski i ma zakwaterowanie, wyżywienie, zostawia pieniędzy, on jest zadowolony, my jesteśmy zadowoleni, nikt nie siedzi z rękami wyciągniętymi, żeby komuś coś pomóc. Tak mniej więcej to stworzyłem no, dużo lat temu i to funkcjonuje i idzie to w dobrym kierunku. Rzeczywiście nie można to w każdej wiosce zrobić, bo są wioski mniejsze, gdzie nie uda się tego, ale jesteśmy, można powiedzieć, że na dobrej drodze, dlatego że w tych domach polskich, w każdym domie polskim jest parę miejsc do zakwaterowania. Hmm. Także jak sobie przyjeżdża turysta z Polski, Spokojnie może się zatrzymać, ma kuchnię, może sobie zrobić jedzonko, albo może sobie zamówić i, i nasi, nasze dziewczyny zrobią coś do jedzenia.
Mhm. I jak tu już przyjedzie, to jakie są atrakcje? Z czego może skorzystać? Uzdrowiska, rzeka, zalew, rowery, Nordic Walking. Co tu jest ciekawego, co by zachęcało do przyjazdu?
Bukowina jest bardzo znana na całym świecie. Rumuńskie klasztory prawosławne tutaj są klasy zero, klasztory klasy zero. Bardzo dużo profesorów, badaczów i różnych turystów z całego świata przyjeżdża odwiedzać właśnie te klasztory. I to jest taka sieć tych klasztorów tutaj na Bukowinie, jest, jest więcej ich. Są baseny solankowe, gdzie można spokojnie odpocząć i różne atrakcje, są wyciągi narciarskie, są parki takie, gdzie można sobie pochodzić, można sobie pojeździć rowerami. Jeszcze nie jest zatłuczone miejscowości, że nie można się przejechać, przejść czy coś tam. Nawet kładami czasami sobie wjeżdżają do lasu, pojechać nie, nie jest tak jak w Polsce, nie wolno wjechać do lasu. No, u nas jeszcze spokojnie sobie wjeżdżają do lasu.
Jeszcze można.
Dużo różnych atrakcji, a jedno z atrakcji to jest wyżywienie, które jest naturalne, które jest ekologiczne, powietrze czyste. Tutaj, dajmy na to, nie mamy w okolicy pięćdziesięciu kilometrów żadnej fabryki, żeby truciła po prostu powietrze.
Mhm.
A też jest tak, że jest bardzo dobre powietrze, dlatego że tutaj pod spodem jest sól. I jednak to czuć ten, dajmy na to, w, w tym w powietrzu jest takie coś. To jest zbadane, tylko nie jest jeszcze udokumentowane.
Mhm. Mhm. Czyli podsumowując, zapraszamy do domów polskich na Bukowinie.
Tak, zapraszamy, czekamy tak. na turystów z Polski. Są, przyjeżdżają, ale zawsze jest tak, że jest miejsce jeszcze.
Mhm. Bardzo dziękujemy. Gratulujemy propolskiej, patriotycznej działalności. Również tego, że jest pan jedynym posłem na Sejm rumuński, reprezentujący mniejszość polską w Rumunii. Tak?
Tak jest, tak.
Jaki jest program? Jeszcze dwa słowa. Jako posła w parlamencie po prostu dbać o interes, domyślam się, Polonii w tym kraju.
Tak, jest to bar- bardzo ważna, bardzo ważne miejsce w Sejmie, dlatego że w Rumunii jest taka ustawa, jeżeli z, jakiś związek, to nie musi być polski, to inne mniejszości też są. Jeżeli wygrasz miejsce w Sejmie, to masz dofinansowanie dla związku. Także jeżeli Nasz kandydat, poseł wygrywa miejsce w Sejmie, automatycznie Związek Polaków w Rumunii jest dofinansowany przez rząd rumuński. Dlatego też możemy sobie różne rzeczy robić w sprawie kulturalnych, otrzymania zespołów, na domy polskie, remonty, budowanie, no i też właśnie promocja Polski, bo to idzie wszystko pod szyld polskości, bo Związek Polaków w Rumunii tym się zajmuje.
I także promocję Polski. Mhm. Super. W takim razie gratulujemy sukcesów, życzymy kolejnych. No i zapraszamy wszystkich seniorów z Polski do Bukowiny, do domów polskich.
Zapraszamy.
Dziękuję bardzo.